Cześć i czołem. Dzisiaj wydanie specjalne. Magda będzie prowadzącą, także oddaję jej głos.
Hej, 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 dzień dobry, cześć i czołem, dajcie znać, zwłaszcza maturzyści, jak się czujecie na 3 dni przed waszym wielkim egzaminem. Dajcie znać, co tam, jak tam u was. Kto jest, kogo nie ma, kto się jeszcze uczy, kto już nie, jak tam ze stresem.
Już pierwsze osoby dołączają.
No dobra, no to co, lecimy? Myślę, że lecimy powoli. Jaką macie pogodę, dajcie znać. <laughs> Kiepsko. Ale że co kiepsko?
Że przed maturą kiepsko?
Przed maturą kiepsko? No co? Dzień jak co dzień. No ja na przykład dopiero teraz dostałam informację, że lecimy. No.
Aha, czyli teraz pewnie zaczniecie dołączać.
Dobra, no to lecimy. No to co, Aniu? Co i jak radzimy na te ostatnie 3 dni?
Jeśli chodzi o to, jak przygotować się do nauki, a to jak widzicie, ja teraz już sobie odpoczywam nad jeziorem, <laughs> żeby ono tylko nie było fikcyjne, to byłoby fajnie. Na pewno tak, jak zaczynacie się uczyć, to włączcie sobie tryb samolotowy w telefonie, aby nic wam nie przeszkadzało, tak? Tak jak tutaj gdzieś jakieś powiadomienie, tutaj ktoś znajomy napisze i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, powiedzcie mi, czy lubicie się uczyć przy muzyce, czy jednak wolicie bardziej, żeby było cicho? Bo ja na przykład lubię bardzo przy muzyce, więc jak ja zawsze się uczyłam, no to starałam się włączyć sobie tą muzykę, aby też było mi coraz łatwiej przyswajać wszystko. Także dzisiaj taka lista, checklista. Widzę, że kilka osób dołączyło. Dajcie znać w komentarzu, czy dobrze nas słyszycie, udostępniajcie dalej. A następne to jest tak, najważniejsze jest tak, powiedzcie w domu, że teraz uczycie się i niech po prostu nikt wam nie wchodzi do pokoju i żeby się od was wszyscy odczepili, żeby wam nikt nie przeszkadzał. Stosujecie już niektóre zasady? Co też bardzo ważne, to trzeba zadbać o to, aby było odpowiednie oświetlenie. Sylwia pisze, u mnie umiarkowanie, poza tym to dzień dobry miłym paniom.
Nie wiem, czy uśmiechniętym, <laughs> ale miłym. Usiądźcie sobie wygodnie. Nie siadajcie w jakiś dziwny sposób, gdzie jak będziecie uczyć się już którąś godzinę z rzędu, to po prostu będą was nogi bolały, kręgosłup, tylko róbcie na przykład sobie przerwę co pół godziny, przewietrzcie się, nawet otwórzcie tylko okno i już wiedza też szybciej wparuje do głowy. Co do oświetlenia, to tak sobie ustawcie lampkę, żeby wam się oczy nie męczyły. Przerwy najważniejsze. Ja nie mam połączenia głosowego. Aha, ale nie rozumiem, Sylwia, jakie połączenie głosowe, napisz. Tak jak już mówiłam, trzeba też wietrzyć pokój, czyli otwierać to okno, żeby jednak ten mózg działał dobrze, żeby był dobrze dotleniony, bo tak będziemy musieli się 3 razy więcej tego wszystkiego uczyć. Jaka Zosiu? Ja jestem Zosia?
U góry
Aha, chyba, że to do Zosi. Okej, nie, dobra, ja dzisiaj chyba mam lagi mózgu. <laughs> Za dużo. I pamiętajcie, że to wy decydujecie, ile i jak często robicie sobie przerwy. Nie musicie sobie narzucać, że będę 8 godzin liczyć zadania z matmy. To też się tyczy do polskiego, że nie będziecie przez 8 godzin bez wychodzenia, bez jedzenia, bez picia, tylko wy sobie decydujecie, kiedy chcecie się uczyć. I co też ważne, no już zostało bardzo malutko czasu do matury, to trzeba byłoby sobie wyznaczyć, ile chcecie sobie powtórzyć, bo już teraz no, nie ma też do końca, tutaj Sylwia, aha, jeśli gdzieś checklista do egzaminu ósmoklasisty, tak, to też jest, a to też będzie, to też można użyć do egzaminu ósmoklasisty, także długopisy w dłoń i notujcie, albo sobie później obejrzycie jeszcze raz transmisję na żywo. Agnieszka się pyta, o co się w tym rozchodzi. To jest checklista, jak przygotować się do nauki, do matury, bo już zostało bardzo malutko dni, tak jak tutaj na tym pasku widzisz, to leci. I co też bardzo, aha, mówiłam o tym, żebyście sobie podzielili partię materiału, ale pamiętajcie, że teraz to już tylko zostało podzielić na takie najważniejsze rzeczy, czyli zobaczcie sobie na różnych kanałach albo gdzieś też w internecie, albo jak sami sądzicie, czego jest najwięcej na maturze, to tego się teraz uczmy. Czyli z matmy najwięcej mamy czego? Magda, czego mam najwięcej?
Z matmy? Funkcji.
<laughs> Czego?
Funkcji. Z matmy jest najwięcej funkcji.
A ja zrozumiałam plusy.
Nie, funkcji.
<laughs>
Z matmy najwięcej mamy funkcji.
Aha, o rzeczy tutaj pytają. Milena, tak, to właśnie zaraz będę o tym mówić, tak jak już tu Magda wspomniała, funkcji jest bardzo dużo. Teraz tak, czyli uczymy się, powtarzamy, nie uczymy się, bo to już powinno być chociaż troszeczkę powtórzone, czyli uczymy się funkcji właśnie liniowej, kwadratowej, później też ciągów jest bardzo dużo na maturze, no stereometria i planimetria też są 3-4 zadania z tego, a na otwartych najczęściej są zadania z dowodzeniem. No i oczywiście w pierwszym zadaniu otwartym albo w drugim nasza kochana delta, bez której matura by się chyba nie odbyła. Umiecie liczyć wszyscy deltę? Dajcie znać w komentarzu. O Magda, Kasia się pyta, czy dzień przed się uczyć, czy odpocząć?
No ale dzień przed polskim czy dzień przed matmą? Także, bo to jest <laughs> różnica. Znaczy, no ja polecam generalnie, każdy robi według siebie, tak? Jedni na dzień przed będą siedzieć i zakuwać, coś im zostanie, drudzy wolą sobie odpocząć, także to już jest zależne od Was. Także no, ja się uczyłam z mojego doświadczenia. Ja się przed matmą, dzień przed jeszcze robiłam zadania i coś tam trzaskałam, wiadomo, nie do późnej godzin nocnych, ale wróciłam z egzaminu z polskiego i jeszcze siadłam i jeden arkusz z matmy wytrzaskałam, także tak, no.
No na pewno z matmy w poniedziałek jeszcze 19:15 wyliczymy ostatni arkusz, nie, pewniaki maturalne chcieliście, więc policzymy pewniaki maturalne, ale mam nadzieję, że to będzie maks do 21 i później już po prostu wszystko odrzucacie i idziecie kłaść się spać o normalnej godzinie i więcej się nie uczycie już. <clears throat> Ważne też, żebyście się jakby, żebyście wiedzieli, co was czeka, bo w poniedziałek macie już polski. Też sobie zerknijcie jeszcze do naszych poprzednich live'ów, żebyście wiedzieli, jak w ogóle wygląda matura. W zeszłym tygodniu Magda opowiadała, jakie są procedury i czy trzeba mieć maseczki, czy nie trzeba, więc też trzeba by było sobie do tego zajrzeć, żebyście wiedzieli, co was czeka. Ja dzisiaj słyszałam, że jesteście podzieleni na różne grupy, o której godzinie niektórzy uczniowie przychodzą, żeby też wszyscy naraz nie przyszli. Podobno jak egzamin jest o 7, o 9, no to o 7:30 już niektóre grupy przychodzą i czekają na swoją kolej, kiedy będą mogli usiąść, także nie wiem, czy wam to się podoba, czy nie. Sylwia się pyta, jak z rękawiczkami. To Magda w zeszłym roku chciałam <laughs> powiedzieć, w zeszłym tygodniu mówiłaś. <laughs> Ale
Nie, rękawiczek nie musimy. Swój długopis, swój kalkulator, ale rękawiczek nie trzeba.
chyba, że znaczy dzisiaj słyszałam w radiu, że jeśli chcesz, to możesz je ubrać, ale one nie są obowiązkowe. Tak samo jak samo z maseczką, nie?
Tak. Dokładnie.
Że jest obowiązkowa jak do czasu, aż usiądziesz. Jeśli chcesz, możesz ją mieć przez całą maturę, ale nie jest to obowiązkiem, żeby była założona.
No to tak samo jak z wychodzeniem, tak, na dwór, tak, także jedni noszą maseczki, inni nie, tak.
No właśnie. To tak jak już też powiedziałam, jakie działy. Magda, czy jeszcze byś też dodała, z jakich działów powinni jeszcze uczniowie nasi powtórzyć?
Myślę, że już teraz to tylko i wyłącznie te pewniaki i nic więcej, a właściwie to pora zrobić sobie coś dla głowy i odpocząć, bo myślę, że wszyscy jesteśmy sytuacją zmęczeni. Wszyscy już byśmy chcieli być po egzaminach i po maturze, więc ten bezsensowny weekend teraz brać i się stresować, że jeszcze to muszę się nauczyć, tamto się muszę nauczyć. Naprawdę dajcie sobie na luz, dajcie sobie na wstrzymanie, jeśli przez ten cały rok grzecznie pracowaliście, no to wynik będzie na pewno bardzo dobry. No jeżeli nie, no to już trzeba arkusz w dłoń i tyle. No i teraz już tylko tyle nam zostało.
Też tutaj pytaliście o egzamin ósmoklasisty, to na YouTubie, na Ani od Matmy już są wszystkie filmiki z powtórzeniem, więc jeśli wy macie jeszcze troszeczkę więcej czasu niż maturzyści, więc spokojnie możecie się stamtąd jeszcze uczyć. Uważam, że zdążycie ogarnąć w te tam ile zostało. Dzisiaj mamy 5 do 17, 12 dni, no to czy tam 11 z odpoczynkiem albo 10, to jeszcze spokojnie zdążycie się tego nauczyć, właściwie sobie powtórzyć. Magda już tam właśnie z Dominikiem bardzo dużo rzeczy wytłumaczyła, więc myślę, że spokojnie jest to zrozumiałe i możecie się tam uczyć.
No myślę, że do egzaminu ósmoklasisty to o wiele lepszy materiał niż do matury, jest tego trochę więcej, no bo swego czasu do ósmoklasisty były dwie transmisje dziennie, tak?
Pamiętajcie.
Jeszcze kiedy nie wiedzieliśmy, kiedy będą egzaminy. Są strony, które możecie sobie odpalić, obejrzeć, czy to maturzyści, czy to egzaminy ósmoklasisty, 3 godziny, 3 arkusze. Także no, materiałów macie bardzo dużo, wystarczy tylko odpalić i jazda.
I dobrze poszukać.
No tak, tak.
Pamiętajcie też, żeby zostawić nam lajki tutaj Magdzie na jej fanpage'u. Jak? Żeby wiedzieli, kiedy mają kliknąć.
Macbeth, macie, Macbeth, wystarczy wejść w linka, dać lajka, także jak ktoś chce, to da, jak nie chce, to przykro mi.
Tak, pamiętajcie, jesteśmy obie też na Instagramie, na Facebooku, także spokojnie możecie nas obserwować, jeśli Wam się podoba nasz sposób tłumaczenia.
I jeśli nie macie pytań, to my byśmy już na dzisiaj skończyły. Co ja chciałabym jeszcze dodać, że właściwie od Was zależy, jaki będzie wynik i od Waszego zaangażowania. I tutaj ta motywacja wewnętrzna jest chyba najważniejsza, że chcę zdać, no to zrobię wszystko, żeby się tego nauczyć. Oczywiście pamiętając też o swoim znaczy żeby, no, jak to powiedzieć? Magda, pomóż mi, bo ja już się nie mogę wysłowić.
Nie lecimy w nos z kokainą i nie lecimy całą noc przed i się uczymy, byle żeby zdać, no bo to zdrowie jest najważniejsze. Tylko no, na spokojnie, tak? Znaczy ja mam taką radę, słowa nie da się, nie umiem, nie potrafię, nie wiem jak, nie wiem po co, nie rozumiem, żebyście te słowa wykreślili ze swojego słownika na najbliższych parę tygodni, znaczy no na najbliższe 2 tygodnie, i wtedy będzie wszystko okej.
Najlepiej na całe życie to wykreślić, to będzie łatwiej.
No to tak, także no nie umiem, nie potrafię, nie rozumiem, nie wiem jak to zrobić, do czego się zabrać i tak dalej. No bo moi drodzy, no jest, umiecie, każdy umie. Wystarczy dobrze przeczytać zadanie jeden, drugi, trzeci raz i da radę to rozwiązać. Także.
Właśnie, tutaj Sylwia się pyta, jaka u mnie w Pile pogoda. Leje jak nie wiem, a Magda u ciebie we Wrocławiu jak?
U nas leje jak z cewra od wczoraj. Wczoraj to nawet u nas na Biskupinie grad był, także pozdrawiam z Wrocławia, mieszkających na Biskupinie.
Ja.
Z tego co wiem, u moich uczniów po drugiej stronie Wrocławia gradu nie było, ale na Biskupinie grad ostro nam walił po oknach, także było śmiesznie, a dzisiaj cały dzień leje, także nici z sportów na zewnątrz w dniu dzisiejszym, a szkoda.
Mój Przemek się śmiał, że jak zaczął urlop, to ma pogodę jak na urlop.
No, także no ja też dzisiaj dzwoniłam do mojej mamy z zapytaniem, czy przez przypadek urlopu sobie nie wzięła, bo generalnie od tygodnia deszcz leje, nie?
Aha.
Także ja biorę urlop, wiesz, szef mi dał w przyszłym tygodniu, to ciekawa jestem, jaka będzie pogoda, także <laughs> będzie śmiesznie.
<laughs> No to uważaj, tylko żeby nie jedź na urlop, jak ja jadę.
No nie, ja w czwartek wyjeżdżam z Wrocławia, także jestem ciekawa, co będzie.
Dobrze, to my tak, będziemy za Was bardzo mocno trzymać kciuki, żebyście zdali dobrze maturkę i egzamin ósmoklasisty. O 19:15 widzimy się jeszcze na maratonie maturalnym. Będziemy dzisiaj będę do końca, do ostatniego zadania liczyć maturę z 2018 roku. Także do zobaczenia. O, tutaj jeszcze Sylwia tylko pisze, że u Ciebie grubo, Magda. I tutaj, o, mój tata też miał brak urlopu, była brzydka pogoda. Właśnie. No to kochani, to do zobaczenia. Pa, pa!